I pozdrawiam Draw Wolf 11, Sei Sei 13, Choco Candy MSP Serduszko, Rozalka tam, <laughs> nie chce mi się czytać tego, White Diamond, Unicorn Girl IB Fifi, stylowy Januszki, Lisek Mały 31, Elf Karol 450 i szaleńcy wąż. Okej, i sobie odbierzemy. Jej, 26 level. Przed chwilą wbiłam też 25. 27? Jezu. Dobra, pozdrawiam tu wszystkich i bardzo dziękuję. I nie pytajcie, dlaczego jestem chłopakiem. To jest przez pomyłkę, a jest nowy Nexus, fajny jest. I sobie gram teraz. Dyry, dyry. Właśnie pokażę wam mojego nowego zwierzaka. Pedro. Tak wygląda, czekajcie.